Cześć kochani, mam dzisiaj dla was kolejny filmik, tym razem farbowanie włosów. Jak widać, mam jeszcze takie w ogóle nieogarnięte, w ogóle nie wiem co. Może Kasia mi dzisiaj pofarbuje włosy, to wstawię dla was jakiś filmik. Zaczynamy! Mój asortyment do farbowania włosów, jak widać. I takie angielskie z Poundlandu. Fioletowe i różowe. Działamy.
Wstawisz to potem na YouTube?
Nie będziesz gadać?
Mm.
No. <laughs> Działaś?
<laughs> Tak.
Makaron z sosem? Robimy papkę, papeczkę.
Najpierw odrosty, nie?
Tak.
Się robi.
Uff. Uwielbiam ten zapach. Nienawidzę tego zapachu.
No i tak wąchasz. <laughs>
Bo to śmierć. Znaczy się... Dobra. Jedziemy. Wyłączę. Boję się równie bardzo jak ty. Generalnie chyba nie będę wam pokazywać tego, jak nagrywam odrosty, z tego względu, że <clears throat> tam na kanale macie filmik, jak Sylwia mi farbuje odrosty, więc zapraszam dalej. I czekajcie na kolorowe. Jak widać, zmyłam już farbę, włosy mam po prostu jak idź stąd i nie wracaj. Niebieski mi nie zszedł do końca, mam jakieś szare. I tak dalej. Lecimy farbować dalej. Boję się, że dotknę tych włosów. Robią się już fioletowe.
To jest fiolet?
No mówię, że z tej strony fiolet.
No tak. A wygląda na różowe. A jak będziesz myła, to będziesz musiała potem znowu zrobić przedziałek.
No wiem właśnie. To będzie najgorsze. Gdzie ja mam teraz przerzucić te włosy, żeby ich nie ubrudzić? Jak ja mam to zrobić?
Wymyśliliście sobie różowy, Boże święty. Nagrywasz?
No. <laughs>
Chciało się fioletowego, co? Powiedziałam różowy? Boże.
No już co, ręka mnie boli.
Nie, nie nagrywaj cały czas. Hej, jak widzicie, wyglądam jak kosmita. Ale to, to dopiero początek. W sumie mam zrobioną jedną połowę dopiero tego, co planuję. Może by tak zostawić? Co wy na to? Piszcie mi w komentarzach, jak wam się widzi blond z fioletem. Ale nie, nie, tak nie będzie. Lecę farbować drugą część. Takie U F O! Powiem wam, że ciężko jest robić to samemu. Dobra, wyłącz. Już mam pofarbowane, teraz tylko czekamy, aż minie czas. I zmywam. I wam się pokażę. Wyglądam jak clown jakiś. Miley Cyrus. <laughs> No to powiem wam, że wyszło w sumie inaczej niż myślałam. Ale to trudno, bo różowy mi tak trochę nie złapało na odrostach. Albo w sumie fioletowy się przeniósł przy myciu. W sumie nieważne. Poprawię go potem, nie wiem, jutro czy pojutrze pianką różową, będzie git. Zaraz ci pokażę, jak wysuszę włosy. To tak wygląda efekt końcowy, gdy mam suche włosy. Yy, te wyszły w sumie w miarę w porządku. Te będę jeszcze poprawiać w sumie drugi raz, ale na razie mi się nie chce, więc zostawiam was takimi. Do następnego!